Oh mamma mia, oh mamma mia.
Tutaj dwa paski. Pocieszne rzeczy yy, dla dzieci. Czapeczki w formie jakichś zwierząt, lusik. Dla jakiejś dziewczynki dwustronny. Z jednej strony jest yy, biały, z drugiej strony jest różowy z taką, z taką gwiazdką. Śnieg spadł, to Mroźnicki będzie zadowolony. Jego żywioł. Mroźnicki tak, Mroźnicki będzie miał teraz super czas. Śnieg, ślizgawka, saneczki, narty. Tylko nie wybory. Ciekawe, czy wytrzyma do wiosny, bo wybory dopiero w maju. Chociaż wydaje się no porządny facet.
Tatarka, wiesz, tatarka jest do niczego. Ta większa jest lepsza. Stara, ale o wiele lepsza.
No taka tarka, taka tarka, no to masz wybór.
Teraz takie produkują nie wiadomo co. Żeby się do niczego nie przydało. Obieraj te ziemniaki, obieraj, no. Bo za chwileczkę będę miała te skończone.
Przecież obieram, cały czas obieram.
Placki z tarcizny, och, jak ja dawno tego nie jadłam.
Ile jeszcze tych ziemniaków?
A w święta? Co będziemy robić w święta?
Pierniczki. Na święta pierniczki. Obowiązkowo.
Pierniczki, oczywiście, że pierniczki. A widziałaś? Widziałaś ostatnio w telewizji? Pokazywali Cave couture. Najnowsza moda z jaskini. Nie wiem, jak takie rzeczy w ogóle można nosić. A my co? My jesteśmy dalej sto lat za murzynami. Nie, sto lat za, za jaskiniowcami właśnie.
Jak sobie pojemy, Marysiu, to nam pójdzie robota raz dwa. Wszystkie terminy zdążymy. Wszystko zdążymy, nic się nie martw. Włączysz powera, ja włączę powera.
Ech, musimy zrobić właśnie teraz yy, taki filmik, gdzie prezentujemy się w, w takiej modzie raczej yy, na zimne dni, prawda? A potem będziemy szyły, Krysiu. Będziemy szyły non-stop. Nie wiem, całe święta będziemy chyba szyły.
Wiesz co?